Dobra, witam was w drugim odcinku już z serii Machinarium. Eee, tak, eee, dzisiaj dokończymy, dokończymy. Dzisiaj zaczniemy już kole, kolejny, yy, kolejny poziom zadań do zrobienia. Uwaga, zaczynamy. Yy, I teraz tak, yy, wczytywanie, tu już sobie kiedyś ja tam sam przechodziłem i tutaj skończyliśmy. Tak. Dobra. Jesteśmy w tym miejscu. Zauważyłem wczoraj w filmiku, że to było trochę za głośno. Dobra, więc tak. Tutaj, gdzie jesteśmy, musimy zrobić coś takiego. Yy, najpierw podchodzimy sobie tu. Bierzemy te oto glony. Odkręcamy to. Raz, dwa. O. Bierzemy to. Wtedy idziemy tutaj po papier. Musimy mu zrobić papierosa, z tego co słyszałem. Tak, mamy mu zrobić fajkę. Idziemy tu, łapiemy to. Właśnie. Teraz tak, to zawijamy w to. Nie, na odwrót. Najpierw trzeba grzać to. Czekajcie, już się pomotałem. Wchodzimy do góry i na żarówkę gorącą. Dobra, mamy pseudotytoń. Teraz to zawijamy w fajkę i idziemy do tutaj ziomka, żeby mu to dać. Dobra, trzymaj ziomek, jointa zrobiłem. Blueberry. Dawaj i palce. No i daj tą rękę już. <laughs> Oderwaliśmy mu łapsko. Dobra, idziemy tu. Schodzimy tutaj. Jak widzicie, to są takie roboty, nie? Jak dupy wyglądają jakieś, ale dobra. Yy, tu i idziemy bodajże tutaj. Chyba do tego wejścia, tam. Do tamtego, o. Albo nie. A zobaczymy, co jest tutaj. Albo dobra, już. Spadła miotła. Bierzemy miotłę. Dobra. Nie wiem, jak on tą miotłę schował do buzi, ale to jest, wiecie, <laughs> nie, nie, nie rozumiem tego. Dobra. Tą miotłę teraz łączymy z tym. Idziemy sobie tutaj koło kanału. I robimy coś takiego. Yy, otwieramy tutaj.
Dobra. Wchodzimy na dół. Idziemy tu im otworzyć, żeby mogli sobie wyjść, nie? Potem bierzemy miotłę i otwieramy tutaj. Gitara. Przestraszyły się, dobra. Idziemy. Tamten spali, spokojnie. Mruga jednym okiem, ale spoko. Idziemy dalej. Nie wiem po co w ściekach lampy, ale spoko. I tak tędy nikt nie chodzi. Dobra. Bierzemy tu, jak, jak słyszeliście, jakiegoś tam pewnie siedzi sobie. O, szczur. O, zakosił nam. Dobra, mamy kolesia. Tu macie kolejne przeżycie. Co ten zły pan mu zrobił? Widzicie, z procą idzie, nie? I to jest właśnie ta lampa, na której siedzieli. I mamy, musimy uratować tą dziewczynkę, nie? Dobra, ale ściągnął śrubkę i tak, strzelił go w łeb. No. No i za to mu teraz odpokutujemy. Wycior. Ładuj tą kulkę. Teraz tak, wywal się. Zakosimy mu kulki. I tak. On pójdzie po kulki. My musimy zakosić klucz. Bierzemy mu klucz. Dobra. I teraz już lepiej, le, lepiej trzeba poczekać. Trzeba poczekać lepiej na niego. Niech on już... Yy, niech on już po prostu yy, zrobi to. I po prostu, no, poczekamy, zabierzemy mu znowu kulki i potem idziemy otworzyć. Dobra. I teraz tak, tak. Wychodzimy do góry. No, kurde, aha, zapomniałem. Bierzemy kulki. <clears throat> I teraz takie coś. Mm, żeby o tym nie zapomnieć. Um, wychodzimy. No, nie!
O, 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 no dupa. Mhm. Będziemy musieli jeszcze raz zrobić to samo, tylko że musimy kulki rozsypać. Mm, widzicie? Ci oni se wyjdą zaraz. O. Dom. No i gitara. I teraz on ma lipę. I teraz tak, my sobie idziemy do góry. Tu już co możemy wstać. I idziemy tutaj. Dobra, jesteśmy tu. Mm, teraz musicie zrobić coś takiego, że podchodzimy tutaj do tego czujnika i wpisujemy tutaj kod cztery, kurde, e, cztery czterdzieści pięć. No. No, cztery czterdzieści pięć. Otw- otwiera nam się. E, teraz tak, tutaj mm, musicie ustawić, żeby w tym kółku zielonym były te kulki właśnie zielone, nie? Wszystkie. Więc trzeba zrobić coś takiego. Um, tak, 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 tak. Chyba. Mm.
Tu. Tu. Coś jest źle. Tu. Tu i tu. Tutaj. Nie, źle. Tak. Mm. Poczekajcie chwilę, ja sobie tutaj czekam i sprawdzę, jak to ma być. Chwila. Tutaj, nie. Okej, jestem z wami z powrotem. <clears throat> Kurde, za bardzo co nie, nie pamiętam, jak to zrobić, ale dobra. Yy, tak. I chyba już jesteśmy w sednie. Tak. Idziemy tu. Teraz idziemy tutaj, do tego wejścia. Mhm, bierzemy ten chwytak. I tu. Dobra, teraz idziemy tutaj. Dobra, jesteśmy w tym pomieszczeniu, gdzie te typki siedziały. Idziemy teraz do góry. Spoglądamy tu. Jak widzicie, oni chcą wysadzić tą wieżę, a tam nasza dziewczyna pracuje, czyli tego robota dziewczyna pracuje, nie? No i jak widzicie, wchodzi do góry. I teraz, no dupa. Nasz robocik się przestraszył, no i musimy działać szybko. Więc tak szybko tam nie dojdziemy, jeszcze będą trudniejsze zadania, mam nadzieję. Yy, tam jest taki piesek. I tutaj zaraz pewnie skończę odcinek. Mm, tak, tutaj skończę odcinek. Więc yy, mam nadzieję, że wam się ten odcinek już podobał, bo w tym odcinku było yy, fajnie to wyglądało i były fa fajne zadania do zrobienia. I mam nadzieję, że dalsza część tego, yy, tego let's playa wam się też spodoba. Yy, czekajcie, bo on coś tu myśli. Nie wiem o czym, ale dobra. Aha.
No dobra, więc... Yy, <laughs> fajny, fajny filmik, ale dobra. Yy, zrobimy coś takiego, że yy, weźmiemy teraz i w następnym odcinku wam już pokażę, jak już jest w mieście, jakie tam, jakie tam będą zadania. Więc komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Narka!